Zobaczcie, no tego się raczej nie da wyprzeć. Gdzie jest moja myszka tu? No to, to tutaj Grzechu jechał, no co można powiedzieć, no.
O kurwa.
<laughs>
O.
Dobra, ale ten drugi, tego drugiego bandyty to nie rozpoznaję, już wam pokazuję. Ten drugi bandyta to nie wiadomo, kto to jest. Ej, no jest szansa, jest szansa, że ten samochód kiero-, kierował nim natural. No. Przekroczenie o dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Co to jest?
O kurwa.
O kurde.
Nie, to ciężko tu powiedzieć. Nie wiem, no to, to mógłby być nawet mój kot, kurwa, mógłby to być mój stary, który się przebudził.